Po pustej drodze skandynawskiego krajobrazu kroczy postać ubrana jedynie w czerń. Powykręcana, okropnie wyglądająca starucha. W jej zaschniętych dłoniach znajduje się miotła lub grabie. Nie jest to jednak stara baba, która wraca z pola. To straszne stworzenie, które pochodzi nie z mitologii, ale z folkloru. Pesta, awatar choroby, czarnej śmierci. Zaraza nazywana czarną śmiercią dziesiątkowała populację ludzkości w XIV wieku. Dania w tym okresie straciła 1/3 całej populacji, a Norwegia 1/2. Nic więc dziwnego, że strach został przekuty w legendę. W ogólnym rozrachunku ofiar czarnej śmierci w znanym świecie populacja została zredukowana z 450 milionów do około 350 do 375 milionów i ludzkość potrzebowała aż 150 lat, by wrócić do stanu liczebnego sprzed zarazy. Uważa się, że do Skandynawii trafiła ona w sposób godny swojego własnego horroru, gdyż wydarzyło się to w 1349 na statku Widmo, który płynął z Anglii do Bergen w Norwegii. Podczas gdy marynarzy dokujących w portach obejmowano już kwarantanną w tym czasie, ten konkretny statek przewożący wełnę stracił przez chorobę całą swoją załogę w drodze do celu. Całą załogę ludzką, gdyż jak wiemy we współczesnych czasach, czarna śmierć przenosiła się na pchłach, które mieszkały w futrze szczurów, które wykorzystały pierwszą możliwą okazję, by opuścić pusty statek, właśnie na brzegu Bergen. Czarna śmierć objawia się widocznym obrzękiem w okolicach pachwinowych, pachowych, jak i szyjnych węzłów chłonnych. U zarażonego obserwowana jest wysoka gorączka, jak i wymioty, które połączone w 2 do 7 dni prowadzą do zgonu. Przekucie zarazy w postać z koszmarów pokazuje, jak głęboko w umysłach Skandynawów zakorzenione było personifikowanie sił, których nie do końca rozumieli, nawet w czasach pochrystianizacji Skandynawii. Nazwa pesta wywodzi się od łacińskiego słowa, które dzisiaj jest używane we współczesnym angielskim pestilence, czyli zaraza. Mówi się, że pesta wędrowała od farmy do farmy oraz od wioski do wioski w swoim ponurym pochodzie. Nie był to jednak stwór, którego ataku trzeba było się bać jak niedźwiedzia czy trola i bronić się przed nim. Pesta po prostu szła przed siebie, niosąc okrutną obietnicę śmierci. Nikt nie chciał spotkać tego stworzenia i każdy śmiertelnie się obawiał, że po prostu ją zobaczy, gdyż była niechybnym omenem zagłady twojej rodziny i współmieszkańców, szczególnie gdy trzymała w rękach miotłę, gdyż oznaczało to, że wszyscy z obejścia, które odwiedziła, stracą życie. Grabie dawały nadzieję, że tylko kilkoro, a nie wszyscy z mieszkańców stracą życie przez zarazę. Łaskawy pan, a mógł zabić. Uważa się, że to miotła była bardziej niebezpieczna niż grabie, gdyż jest bardziej gęsta w porównaniu do rzadszych grabi, którymi zbierała swój plon.
Przykładem tego, że pesta nie była z natury okrutna, jest historia, w której rzeczny przewoźnik przybywa do pomostu, gdzie ma czekać na niego pasażer, którym oczywiście okazuje się sama czarna śmierć. Jako że mężczyzna wie już, że jego dni są policzone, prosi pestę o łaskę. Ona odpowiada:
Nie, ale jako że byłeś na tyle miły, by przewieźć mnie przez wodę, dam ci spokojną śmierć.
I tak mężczyzna odstawia stwora na drugi brzeg, wraca zmęczony po całym dniu pracy do domu i zasypia, by już nigdy więcej się nie obudzić. Nie ma znanego zachowanego sposobu, który potrafiłby odwrócić los zesłany przez pestę, tak jak ówcześni ludzie nie znali sposobów na walkę z zarazą. Wiadome jest jednak, że nikt za pestę nie chciał być wzięty, kobiety więc specjalnie przystrajały swoje ubrania kontrastowymi obszyciami, by nikt nie próbował odmienić swojego losu zabłąkanym ostrzem na szlaku. W krajach skandynawskich folklor pesty jest ciągle żywy, dalej wspominana jest w kontekście chorób i zarazy. Theodor Kittelsen, znany norweski artysta, wybił się na ilustracjach skupiających się na skandynawskich krajobrazach i folklorze oraz mitach. Jego obrazy można podziwiać w tym filmie, a jego obraz Pesta pod schodami jest najbardziej znaną ilustracją przedstawiającą to stworzenie. Pesta została również wykorzystana jako element bestiariusza w grze Wiedźmin 3, jako alternatywa dla typowo słowiańskiej morowej dziewicy. Opisana jest jako udręczony duch, cały pokryty w ropnych bąblach, u której stóp kręcą się stada szczurów. Nie wiadomo, czy to ona przyciąga zarazę, czy to zaraza idzie za nią. Istnieje również brazylijski zespół metalowy o takiej nazwie, który w dorobku ma taki utwór jak Black Death, czyli właśnie Czarna Śmierć. Jeśli się podobało, zostaw proszę łapkę w górę albo subskrypcję. Zapraszam też na fanpage, na nim dzieje się o wiele więcej niż tylko na kanale. Do usłyszenia. Cześć. Dobra, czy to już jest ten moment, w którym mogę włączyć wiatrak?